A co jeśli twoja wiara jest tylko cieniem, odbiciem czegoś, czego nigdy naprawdę nie dotknąłeś? A co jeśli pod słowami z listu do Hebrajczyków kryje się brama, którą większość wierzących mija obojętnie, jakby była jedynie ozdobą na marginesie pisma? Spurgeon przestrzegał, że człowiek może śpiewać o krzyżu, a jednak nigdy nie wejść pod jego cień. A ty, czy jesteś pewien, że nie wędrujesz po duchowej pustyni, wierząc w oazę, której nigdy nie doświadczyłeś? Bo w czwartym rozdziale Hebrajczyków drży coś, co brzmi jak oddech nieba, tajemnica odpoczynku, o którym mówimy lekko, lecz który może stać się albo kotwicą, albo wyrokiem. Czy słyszysz ten szept? Brzmi jak szmer zasłony rozdzieranej przez dłonie, które nie chcą już dłużej tolerować powierzchownej pobożności. Książę Kaznodziejów mówił, że serce, które udaje spoczynek, jest sercem, które jeszcze go nie zakosztowało. A ty, czy rozpoznasz własne echo w tych słowach? Wyobraź sobie modlitwę jak rozdartą ranę na niebiosach, z której spływają pytania, nigdy odpowiedzi. Wyobraź sobie krzyż jak miecz, który nie tylko ocala, lecz także rozcina iluzję jednego gestu i jednego wyznania. Czy naprawdę myślisz, że możesz wejść w święty odpoczynek, nie przechodząc najpierw przez ogień, o którym Spurgeon mówił z drżeniem, jak o czymś, czego sam bał się dotknąć? A jeśli ten odpoczynek nie jest łagodną łąką, lecz bramą, której próg drży pod ciężarem twojej duszy? Może to dlatego współczesny Kościół wydaje się tak zimny, jakby stracił puls, jakby zapomniał, że droga do pokoju nie jest kołysanką, lecz przewrotną ciszą, w której Bóg pyta, czy naprawdę mnie znasz? A jeśli odpowiedź, którą nosisz w sercu, jest tylko iluzją, wyuczoną mantrą, którą powtarzasz, by zagłuszyć własną pustkę? Spurgeon wołał do swoich słuchaczy jak strażnik na murach, nie daj się uśpić duchowym cieniom. A ty, czy nie zasypiasz właśnie teraz? Pozostań tutaj, bo to dopiero próg. Za chwilę wejdziesz głębiej, w miejsce, gdzie wersy z Hebrajczyków brzmią jak ukryty kod, jakby autor chciał coś zaszyfrować dla tych, którzy nie boją się prawdy. Co jeśli to w tym właśnie rozdziale ukryta jest kluczowa rana, bez której nikt nie dotrze do prawdziwego odpoczynku? A co jeśli jej nie zobaczysz, jeśli odejdziesz za wcześnie? Spurgeon już nie mówi, a jednak jego echo wciąż unosi się w powietrzu. I jeśli zostaniesz do końca, może usłyszysz, co naprawdę próbował nam przekazać. A jeśli właśnie w tym momencie coś w twoim wnętrzu pęka, Jakby list do Hebrajczyków nie był już tekstem, lecz lustrem, które odsłania więcej niż chciałeś zobaczyć? Wchodzisz w ten rozdział jak w gęstą mgłę, czując, że Bóg nie zaprasza cię miękko, lecz przyciąga cię przez niepokój, który nie daje uciec. Spurgeon często mówił, że dusza, która naprawdę szuka Chrystusa, drży, zanim odpocznie. Czy nie czujesz właśnie tego drżenia, które przebija się przez twoje własne modlitwy? Bo kiedy Biblia mówi o odpoczynku, nie chodzi o ciszę, lecz o próbę, która odsłania, czy twoja wiara jest żywa, czy tylko powtarzana. Słyszysz, jak słowa Spurgeona wirują nad tobą, jak echo dawnego kazania, niosąc ostrzeżenie, że chrześcijanin bez kruszenia jest jak świeca bez ognia, pełen formy, pozbawiony światła. A jeśli to właśnie Hebrajczyków otwiera drzwi do miejsca, gdzie twój wewnętrzny chaos zaczyna mówić prawdę, której dotąd nie dopuszczałeś? Może dlatego twoje serce bije teraz szybciej, jakby przeczuwając, że w tym rozdziale ukryty jest sekret, który zbyt długo był przemilczany. Bo Spurgeon powtarza wciąż to samo pytanie, czy twoje sumienie jeszcze słyszy Boga? A ty, słuchając tego, możesz próbować udawać spokój, lecz w głębi czujesz, że ten tekst nie pozwoli ci pozostać tym samym człowiekiem. Opowiedz w komentarzach, czy już zaczynasz czuć ten ścisk w duszy, który woła o prawdę. Wchodzimy głębiej, tam, gdzie odpoczynek nie jest już obietnicą, lecz wyzwaniem, które odsłania całą kruchość serca. Hebrajczyków wzywa: wejdź, ale twoje wnętrze boi się tego wejścia, jakby za progiem czekał ogień, a nie ukojenie. Spurgeon mówił, że każdy krok ku Bogu najpierw prowadzi przez cień. Czy rozpoznajesz ten cień, który właśnie teraz przebiega przez twoje myśli? Czujesz, jakby ten tekst rozciągał w tobie dwie siły. Jedną, która pragnie Bożego pokoju, i drugą, która boi się, że nie jesteś godny go przyjąć. A jeśli to właśnie ta wewnętrzna wojna jest dowodem, że wciąż żyjesz duchowo? Spurgeon nauczał, że Bóg rzadko przemawia do duszy ułożonej, częściej do duszy zburzonej. Może właśnie dlatego twoje modlitwy brzmiały ostatnio jak krzyk, którego nie potrafisz nazwać. I kiedy patrzysz na swoje życie, być może widzisz, że wciąż próbujesz udowodnić Bogu, że zasługujesz na Jego odpoczynek. Ale Hebrajczyków odwraca ten obraz, jakby ktoś odsunął zasłonę i pokazał, że tu nie chodzi o twoje wysiłki, lecz o twoje poddanie. Spurgeon woła przez czas: pokora to klucz, który otwiera bramy, których siła nigdy nie ruszyła. Czy odczuwasz to napięcie, które wzywa cię, byś zatrzymał się i pozwolił sobie zostać złamanym?
Podziel się w komentarzu, co w tobie walczy. Teraz zbliżamy się do miejsca, w którym tekst nie tylko przemawia, lecz prześwietla serce jak ogień, który nie rani, ale odsłania. Odpoczynek Boży w Hebrajczyków jawi się jak przestrzeń, w której nic ukrytego nie może przetrwać, jak świątynia, gdzie każde kłamstwo spala się samo. Spurgeon zawsze podkreślał, że człowiek pragnący Boga musi pozwolić, by prawda weszła głębiej niż strach. Czy ty pozwalasz? Bo oto stoisz między dwoma światami, jednym, w którym możesz pozostać takim, jakim jesteś, i drugim, który woła cię do miejsca, gdzie Bóg obnaża twoje serce, by je ocalić. Zauważasz, że ten rozdział nie uspokaja cię, lecz burzy wszystko, co było powierzchowne. Jakby duch usuwał warstwę po warstwie twojego samozadowolenia. Czy czujesz, jak te słowa otwierają w tobie ranę, której nie chcesz zamknąć zbyt szybko? Spurgeon mówił, że człowiek, który boi się Bożego światła, boi się również Bożego odpoczynku. A ty, czy naprawdę chcesz wejść tam, gdzie nic nie można ukryć? Może dlatego w twoim sercu rodzi się to niejasne napięcie. Pragniesz pokoju, ale boisz się, że cena będzie zbyt wysoka. Jednak właśnie to miejsce jest przestrzenią, gdzie zaczyna się przemiana. Napisz w komentarzu, co w tobie drży najbardziej, gdy słyszysz o tym ukrytym odpoczynku. I teraz, na tym etapie, czujesz, że coś w Hebrajczyków 4 pulsuje jak ukryte serce samego Boga. Zaprasza cię, ale i sądzi, uspokaja, ale i rozpala. Odpoczynek staje się zagadką. Nie jest snem, nie jest ciszą. Jest jak komnata światła, która otwiera się dopiero wtedy, gdy przestajesz udawać. Spurgeon powtarzał, że Bóg nigdy nie zaprasza człowieka do komfortu, lecz do prawdy. Czy to dlatego twoje wnętrze właśnie teraz zaczyna płonąć? Możesz czuć, że ten rozdział mówi do ciebie bardziej niż jakiekolwiek kazanie słyszane przez ostatnie lata. Jakby Bóg prowadził cię korytarzem pełnym luster, w których widzisz nie tylko to, kim jesteś, ale i to, kim powinieneś być. I w tej drodze coś dojrzewa. Świadomość, że odpoczynek nie jest ukojeniem, lecz wymiarem, w którym twoja dusza zgadza się wreszcie mówić prawdę przed Bogiem. Spurgeon nazywał to świętą rezygnacją z własnych iluzji. Zbliżasz się do granicy, której nie można przekroczyć połowicznie. Czujesz, że odpowiedź na tę tajemnicę dopiero nadejdzie, ale już teraz coś w tobie zaczyna się rozpadać i składać na nowo. Jakby Hebrajczyków 4 było bramą, której świat nie rozumie, a którą tylko złamane serca mogą przekroczyć. Napisz w komentarzu, czy czujesz ten ciężar i tę nadzieję równocześnie, bo właśnie tam zaczyna się prawdziwa podróż ku odpoczynkowi Boga. A jeśli cały ten rozdział Cała ta droga, całe to drżenie, które nosisz w sobie, było w istocie zaproszeniem do miejsca, w którym Bóg nie tylko mówi, On woła. Spurgeon powtarzał, że prawdziwe przebudzenie nie rodzi się na scenach, lecz w ukrytych izbach, gdzie dusza zostaje zaskoczona własną nagością. I teraz, gdy kończymy tę wędrówkę, czujesz chyba, że nie kończy się ona słowem, lecz ciszą, która wnika głębiej niż jakiekolwiek kazanie. Odpoczynek z listu do Hebrajczyków nie przestaje cię ścigać, wręcz przeciwnie, dopiero teraz zaczyna, bo oto stoisz jak człowiek, który widzi przed sobą ołtarz przykryty popiołem, jakby ktoś ofiarował tam coś dawno temu, a jednak żar wciąż tli się pod warstwą chłodnej szarości. Spurgeon mówił, że krzyż nie jest amuletem, ale raną, która nigdy się nie zamyka, jeśli serce naprawdę pragnie Boga. I może właśnie dlatego czujesz dziś w sobie tę niejasną tęsknotę. Jakby dawno zapomniana modlitwa prosiła, byś ją wypowiedział na nowo. Wszystkie pytania, które cię śledziły, wszystkie napięcia, które cię poruszały, wracają teraz jak szept. Czy jesteś gotów wrócić? A może właśnie w tym miejscu odkrywasz własne łzy, nawet jeśli nie spływają po twarzy. To łzy, które mówią bezgłośnie, jakby dusza przypominała sobie, że nie została stworzona do powierzchowności. Spurgeon był świadkiem tego, co dzieje się, gdy człowiek przestaje udawać przed Bogiem. Przebudzenie zaczyna się nie od tłumu, lecz od jednego serca, które przestaje uciekać. I może dzisiaj tym sercem jesteś ty, dotykany nie słowami, lecz prawdą, która od dawna próbowała cię odnaleźć. A teraz, gdy ostatnie zdanie zbliża się jak brama, zostaje ci obraz, który nie pozwoli o sobie zapomnieć. Krzyż stojący dokładnie między tym, kim jesteś, a tym, kim Bóg cię woła. Krzyż jak miecz, który nie zabija, lecz odsłania. Jeśli coś w tobie drgnęło, pozwól temu wybrzmieć. Napisz w komentarzu słowa „chcę wrócić” albo „duch wciąż mnie odwiedza”. Nie jako gest internetowy, ale jako świadectwo, które staje się twoim własnym ołtarzem. A jeśli udostępnisz ten film, niech to będzie jak tchnienie życia dla kogoś, kto być może właśnie teraz stoi na krawędzi duchowego zapomnienia. Bo duch wciąż wzywa tych, którzy klękają.